Zastanawiam się nad tym, co tak naprawdę jest Dniem Pańskim. Kiedyś przyjmowałem wszystkie informacje, które mi ktoś na ten temat mówił bez ogródek, można powiedzieć. Głównie katolicy mówili mi, że Dniem Pańskim jest niedziela, bo Pan Jezus wtedy zmartwychwstał. W niedzielę przecież Pan Jezus wstał z grobu i dlatego to jest właśnie Dzień Pański. Ale tak się zastanawiałem, że o tym dniu była mowa już wiele wcześniej, mimo że ten dzień nie był tak otwarcie nazywany Dniem Pańskim. Jednakże nawet w innych słowach, ale można bardzo łatwo do tego dojść. I ja tutaj przeczytam taki jeden artykuł, który wpadł mi w ręce dosyć niedawno i on dosyć dobrze to tłumaczy, bo w Dzień Pański na przykład apostoł Jan, który spisywał Księgę Objawienia, popadł w zachwycenie. Tylko o jakim dniu tu jest mowa? Jak zostało napisane w tym artykule krótkim, w Księdze Objawienia Jana w pierwszym rozdziale, dziesiątym wersecie można przeczytać: W dzień Pański popadłem w zachwycenie. To właśnie powiedział apostoł Jan. Apostoł Jan uważa tym samym, że jeden dzień jest szczególnie ważny. I to w całym Piśmie Świętym, bo jak wiadomo, apostoł Jan nazywa ten dzień Dniem Pańskim. Zastanówmy się zatem, o który dzień tak naprawdę chodzi. W Księdze Rodzaju w drugim rozdziale, w wersetach od drugiego do trzeciego można przeczytać, co zrobił Bóg, kiedy dokończył już dzieła stworzenia. Napisane jest tak. A gdy Bóg ukończył w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjął. Wtedy Bóg pobłogosławił ów siódmy dzień i uczynił go świętym. W tym bowiem dniu odpoczął po całej swej pracy, którą wykonał stwarzając. I kiedyś, dosyć krótko po Nowym Narodzeniu, Bóg, kiedy zaczynałem czytać Pismo Święte, kiedy zaczynałem go szukać, objawił mi przykazania Boże, bo akurat nad tym wtedy się skupiałem, jakie nie są przez wielu ludzi przestrzegane, a nad jakimi ja powinienem się bardziej zastanowić i jakie powinienem wypełniać. Chodziło przede wszystkim o drugie przykazanie, czyli o przykazanie o tym, ażeby nie próbować wielbić Boga poprzez różne wizerunki, nie tworzyć sobie takich wizerunków, bo przecież nikt Boga nie widział z ludzi, bo Bóg jest duchem. Pan Jezus zresztą to nieraz podkreślał i powtarzał, a przecież Izraelici na pustyni też próbowali własne wyobrażenie Boga stworzyć i wielbić Boga w takim właśnie wyobrażeniu. Jednak to się Bogu nie podobało i Bóg to potępił.
Poza tym, w tym samym czasie miałem się skupić na czwartym przykazaniu, na tym, aby wielbić Boga. Według mnie wtedy, tak jak Kościół katolicki mnie nauczył, tym dniem, tym dniem pańskim, bo tak to się mówi do tej pory na ów dzień, była i do tej pory jest dla katolików niedziela. Niedziela dlatego, że Pan Jezus zmartwychwstał w niedzielę, tak oni wszyscy utrzymują i dlatego jest to Dzień Pański. Około czwartego wieku, bo wcześniej za Dzień Pański, za dzień odpoczynku uważało się sobotę, szczególnie wśród Żydów, którzy emigrowali z ojczyzny na tereny rzymskie. Zawsze to była sobota, dopiero później cesarz Konstantyn zmienił czczenia Boga w dzień siódmy, którym jest faktycznie do dnia dzisiejszego sobota. Zresztą kalendarze anglojęzyczne, anglikańskie, tam w tych kalendarzach dniem ostatnim jest sobota, a kolejny tydzień zaczyna się od niedzieli. Jednakże cesarz Konstantyn zamienił kultywowanie tego dnia, sprawowanie dnia odpoczynku na niedzielę. I mało tego, bo on pysznie uważał, cały Kościół rzymskokatolicki zresztą tak robi do dnia dzisiejszego, że Kościół rzymski ma prawo zmieniać Boże przykazania. Jednakże skoro Bóg mi zwrócił uwagę na ten dzień sobotni, na szabat, mówiąc o tym, to zacząłem troszkę szukać i mimo błędów, które popełniałem, to jednak bardzo szybko znalazłem, że dniem siódmym nie jest niedziela, tak uważa spora część świata, ale dniem siódmym jest po prostu sobota. Bo żadnego innego dnia oprócz soboty Bóg nie uczynił świętym. Pobłogosławił Bóg sobotę, a nie niedzielę czy jakikolwiek inny dzień. W czwartym przykazaniu Dekalogu biblijnego można przeczytać: Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. Sześć dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie twe zajęcia. Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Pana, Boga Twego. Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy ani ty sam, ani syn twój, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród twych bram. W sześciu dniach bowiem uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich. W siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego błogosławił Bóg dzień szabatu i uznał go za święty. Można o tym przeczytać w drugiej Księdze Mojżeszowej w dwudziestym rozdziale. Tam są przykazania, później zostały one powtórzone w Księdze Powtórzonego Prawa Jednakże mało kto do tego zagląda, a katolicy to już szczególnie mają to za coś, co nie jest tak ważne jak prawa, te prawa, których zostali nauczeni przez hierarchię katolicką. Jednakże prawo Boże jest ważne aż do dnia dzisiejszego i nie ma co z Bogiem dyskutować. Ja słyszałem tutaj kiedyś, kiedy wdałem się w taką dyskusję odnośnie tego czwartego przykazania z takim jednym człowiekiem, w ogóle o nim teraz już nie pamiętam, nie pamiętam kim on był, i on mi powiedział, jak to Bóg się mógł zmęczyć, ukończył swoje dzieło i nagle się zmęczył, przecież Bóg się nie męczy. Tak, Bóg się nie męczy i to, że Bóg odpoczął, to po prostu On zakończył swoje dzieło i jako zakończone dzieło wtedy nastał Boży odpoczynek. Ja również nie wierzę, że Bóg się zmęczył tym, że w sześć dni stworzył niebo, stworzył ziemię, ale po prostu zakończenie pracy jest to odpoczynek. Ja dzisiaj, bo to nie jest tematem tego nagrania, nie chcę rozważać tego tematu, czy nadal ludzie Boży powinni szabatu przestrzegać, czy nie, bo fakt faktem, szabat pewnie jest ważny, bo jako że Bóg mówił to do swojego ludu, a dzisiaj ludem Bożym są wszyscy nowonarodzeni, więc można się zastanawiać, czy szabat nadal należy uświęcać, czy szabat nadal należy przestrzegać, ale tak jak mówię, to nie jest tematem tego nagrania, jednakże ja stworzę kolejne, gdzie posiłkuję się różnymi innymi nagraniami ludzi, którzy faktycznie przestrzegają go i dają ku temu powód, dlaczego należy go przestrzegać. Inni znowuż twierdzą, że nie jest to potrzebne. Wiadomo, Pan Jezus powiedział, że On jest Panem szabatu i z dziesięciu przykazań to jedno jedni twierdzą, że zostało wyłączone. Jednakże, tak jak mówię, to jest właśnie temat na inne nagranie i w tym kolejnym będę starał się nie tylko omówić ten temat zgodnie z moją wiedzą, ale faktycznie dać jednoznaczną odpowiedź, czy tak, czy nie, czy szabatu trzeba przestrzegać, czy nie trzeba przestrzegać, czy dawniej było dziesięć przykazań, teraz jest dziewięć, bo Pan Jezus jest Panem szabatu, także to już jest temat na inne nagranie. No ale na pewno, i tylko tyle dopowiem teraz, bo chciałbym temat, który zacząłem kontynuować, że skoro Pan nakazał mi zastanowić się nad dniem szabatu, bo Dzień Pański jest źle czczony, źle kultywowany w Polsce, szczególnie w religii rzymskokatolickiej, także jednak coś w tym jest. Ale wracając do Dnia Pańskiego.
Tak jak mówiłem, Bóg nakazywał przez cały tydzień wykonywać swoje obowiązki, a dnia siódmego odpocząć, tak jak On odpoczywał po stworzeniu wszystkiego, tak i nakazywał człowiekowi, aby również on odpoczywał. I powiedział również, a może przede wszystkim, pamiętaj o tym dniu. Więc jednak ten dzień był ważny na pewno w oczach Bożych. W przykazaniu tym Bóg nakazuje nam właśnie święcenie Dnia Pańskiego, siódmego dnia tygodnia, czyli soboty, gdyż ten dzień został przez Boga po pierwsze wyodrębniony spośród pozostałych dni tygodnia, to nie podlega dyskusji. Po drugie, został pobłogosławiony przez Niego, a jak wiadomo, wszystko, co Bóg błogosławi, ma nadrzędną wartość i znaczenie. No i po trzecie, został uczyniony dniem świętym. Także wszystko, co Bóg czyni świętym, no to pozostaje świętym, bo ani Pan Jezus, kiedy przyszedł na ziemię, nie anulował prawa, nie zniósł prawa. On powiedział, że nie przyszedł znieść prawa ani proroków, nie przyszedł znieść, ale wypełnić. I ja kiedyś wdałem się w taką potyczkę słowną z katolikami. Szczególnie mówię o takiej stronie Świętej Kościół Katolicki, bo tam, ja już o tym mówiłem na którymś nagraniu, nie wiem, czy już je udostępniłem, czy jeszcze nie, ale tam dowiedziałem się, że kapłaństwo, takie, które jest dzisiaj w katolicyzmie, zostało założone przez Pana Jezusa. I ja wytłumaczyłem tam, że kapłaństwo na tamten wzór, na wzór, bo to jest kapłaństwo, które powstało na wzór tego ze Starego Testamentu. To już zostało zniesione, to już zostało całkowicie wypełnione, ale niestety katolikom, szczególnie takim, którzy albo są kapłanami, albo uczą się na kapłanów, to im nie wystarcza. I dlatego zostałem zablokowany na okres miesiąca i ktoś mi dał takie głupie wytłumaczenie tego, że Pan Jezus nie przyszedł znieść prawa ani proroków. I otrzymałem jeszcze rzekome potwierdzenie tego, czyli taki wycinek tekstu, który to wycinek pochodzi z Ewangelii według Mateusza z piątego rozdziału, z wersetów od siedemnastego do dziewiętnastego, tylko otrzymałem takich kilka słów, że Pan Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. I tylko tyle dostałem. A ten, który mi pisał to, zapomniał dodać, że po tych słowach następują jeszcze inne, ale równie ważne. Pan Jezus mówi: nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. I co? Pana Jezusa można uznać za kłamcę, że nie wypełnił czegoś, co mówił, i dopiero ludzie dzisiejsi mają kontynuować dalej kapłaństwo i być może kiedyś wypełnić je? No nie, Pan Jezus nie przyszedł usunąć prawa ani proroków, ale je wypełnić. I wypełnił doskonale i tą kropką nad i była jego śmierć na krzyżu. To było zakończenie Kapłaństwa starotestamentowego. Dzisiaj kapłaństwo mamy inne. Jest to kapłaństwo powszechne, gdzie kapłanami Bożymi są ludzie, którzy są nowonarodzeni i mają nad sobą jednego arcykapłana, którym jest właśnie Pan Jezus Chrystus. Mało tego, bo szabat, czyli po prostu sobota, jest znakiem pomiędzy ludem Bożym a nim. I o tym pisze w drugiej Księdze Mojżeszowej, w Księdze Wyjścia w trzydziestym pierwszym rozdziale, siedemnastym wersecie. W proroczej Księdze Izajasza w pięćdziesiątym ósmym rozdziale, w trzynastym wersecie Bóg mówi: jeżeli powstrzymasz swoją nogę od bezczeszczenia szabatu, aby załatwiać swoje sprawy w moim świętym dniu. Także tutaj Bóg również daje człowiekowi do zrozumienia to, że jednak szabat, czyli sobota, zresztą z tego co wiem, to nawet wymawiając słowo szabat, to znaczy w języku hebrajskim sobota. Także ludzie, którzy twierdzą, że no nieważne co z tym szabatem, ale wtedy to była może sobota, może teraz to już jest inny dzień, bo przecież zmieniają się kalendarze, zmieniają się różne czasy. Koniec końców chodzi o sobotę i ja na przykład się tego trzymam. Nie zastanawiam się dużo, bo taki dzień sobie wziąłem i tak jak mówię, znowu, że ja się od tematu oddalam, ale nie chcę mówić tutaj o szabacie, ale fakt faktem dobrze jest sobie wygospodarować dla Boga jakiś jeden dzień i w tym dniu nad nim może więcej myśleć niż w pozostałe dni tygodnia. Zresztą nawet jeśli chodzi o katolików, to oni pomimo tego, że godzinę tygodniowo spędzają z Bogiem, tak w cudzysłowie, bo prawda jest taka, że oni tylko wykonują swoje obowiązki. Nakazano im być w kościele, w tym budynku kościoła katolickiego przez godzinę w niedzielę, no to oni tyle czasu spędzają z Bogiem. Rzekomo, chociaż kto wie, o czym oni tam myślą, siedząc w ławkach, ale całe trzy tygodnie żyją trochę inaczej, tak bardziej po swojemu i szczerze mówiąc, ja nie słyszałem z ich ust w ciągu tygodnia, że oni mówią o Bogu, że oni żyją razem z Nim przez resztę tygodnia. Mają dla Boga tylko godzinę w tygodniu, a cały czas poza tym czasem jest to ich czas. Oni spędzają ten czas dla własnych spraw, dla własnego życia i Bóg dla nich jest tylko na godzinę w tygodniu. Tak więc jeśli chodzi o ten fragment z pięćdziesiątego ósmego rozdziału Księgi Izajasza, to w tym wersecie Bóg podkreśla kolejnym razem, bo to nie jest jedyne takie miejsce w Biblii, w tym właśnie wersecie Bóg podkreśla to, że szabat jest dniem pańskim. Także tu nie chodzi o niedzielę, tu chodzi po prostu o sobotę, bo niedziela od dawien dawna jest pierwszym dniem tygodnia i tak jak mówiłem, anglikańskie kalendarze na niedzielę wskazują, bo kalendarz się zaczyna od niedzieli. Poza tym apostoł Jan oczywiście był Żydem. Był Żydem, który doskonale znał prawo, I wtedy, kiedy on spisywał Księgę Objawienia, kiedy on spisywał Ewangelię, listy, trwał już Nowy Testament. Oczywiście ja rozumiem, że Ewangelia, jakakolwiek by nie była, spod czyjegokolwiek pióra by nie wyszła, Księga Ewangelii, to ona tam traktuje o życiu Jezusa, kiedy on był na ziemi, czyli trwało jeszcze Stare Przymierze. Jednakże Ewangelie już się kończą czasem Nowego Przymierza. Także na to tylko zwracam uwagę. Także skoro Jan przestrzegał Bożych przykazań i również uczył tak wszystkich innych, bo jak wiadomo, Nowe Przymierze już jest adresowane do wszystkich ludzi, którzy chcą do Boga przyjść i Jemu służyć. Apostoł Jan w pierwszym liście, w drugim rozdziale, napisał tak: a z tego wiemy, że Go znamy, jeśli przykazania Jego zachowujemy. Kto mówi, znam Go, a przykazań Jego nie zachowuje, kłamcą jest i prawdy w nim nie ma. W drugim fragmencie z piątego rozdziału i trzeciego wersetu tego samego pierwszego listu apostoła Jana można przeczytać: na tym bowiem polega miłość ku Bogu, że się przestrzega przykazań Jego, a przykazania Jego nie są uciążliwe. Fakt faktem, Boże przykazania nie są uciążliwe, ale jedynie tylko dla tych ludzi, którzy są narodzeni z Bożego Ducha Świętego, bo jeżeli ktoś będzie nieodrodzony, to będzie bardzo ciężko mu przykazania wypełniać i będzie upadał na każdym kroku. Bo tak jak Pan Jezus mówił w przypowieściach, że nie można nalewać młodego wina do starych bukłaków. Tutaj można to bardzo łatwo spersonalizować z tym, że stary człowiek nie przyjmie nauk i nie będzie im posłuszny, nie będzie ich zachowywał, bo cały czas jego natura nie jest odnowiona i będzie odbiegał od tego wszystkiego, czego ktoś próbuje go nauczyć. Przecież bardzo ciężko jest dla człowieka, który myśli tylko o świecie, który jest takim samym, jaki był zawsze, jest nieodrodzony Ducha Świętego. Bardzo ciężko jest mu wejść na Bożą ścieżkę, bo ona się wydaje mu bardzo nieatrakcyjna, wydaje się mu wręcz odrazą. Taka jest prawda. Za to człowiek narodzony na nowo z Ducha Świętego, on nie będzie myślał o spełnianiu przykazań, bo to przecież nie dla przykazań jesteśmy zbawieni. Jesteśmy zbawieni przez to, że wierzymy w Jezusa Chrystusa, wierzymy w to, co On mówił, to, co nalegał, ażeby wypełniać, bo wiara w Niego powoduje to, że my spełniamy właściwe uczynki, takie uczynki, które się Bogu podobają. A jeżeli człowiek będzie wierzył prawdziwie w Jezusa Chrystusa, wtedy nie myśląc o spełnianiu przykazań, będzie ich wypełniał i to wszystkie. Nie dziewięć, ale dziesięć. Bo przecież tak koniec końców Pan Jezus dał dwa przykazania, ażeby miłować Boga i ażeby miłować bliźniego swego jak siebie samego. I spełniając tylko te dwa przykazania, spełnimy wszystkie dziesięć. Te, które zostały nadane w Starym Testamencie na górze Synaj. Tutaj dodatkowo w pierwszym liście Jana, w trzecim rozdziale, dwudziestym czwartym wersecie apostoł napisał: a kto przestrzega przykazań Jego, mieszka w Bogu, a Bóg w nim.
I po tym duchu, którego nam dał, poznajemy, że w nas mieszka. Także tu już się możemy przekonać, bo fakt faktem, pierwszy list Jana jest to list ewangelizacyjny, na podstawie którego człowiek się może dowiedzieć, na jakim miejscu się znajduje, czy jest blisko Boga, czy jeszcze nie, czy ma do poprawy to i tamto. Ale tutaj faktycznie apostoł Jan jednoznacznie pisze, że ludzie, którzy wypełniają Boże przykazania, są w Bogu i Bóg w nich mieszka. Bo tutaj dam taki morał, że Bóg swoje przykazania wypisał na naszych sercach, aby nie było wątpliwości co do tego, że wszystkie one nas wciąż obowiązują i że to właśnie sobota jest tym dniem pańskim. Dlatego jeszcze raz podkreślam, że określenie Dzień Pański, które pochodzi z Księgi Objawienia jeden dziesięć, może odnosić się tylko i wyłącznie do tego jedynego dnia, który na to miano zasługuje, do ostatniego dnia tygodnia, czyli do soboty. I tutaj ja znowu trochę naginam temat tego nagrania do tematu odnośnie szabatu, o którym będę chciał mówić w kolejnym nagraniu, może w najbliższym czasie, może chwilkę później. Nie powinienem tego robić, ale no, ten temat jest trochę taki i obszerny, i taki wielowątkowy. Jednakże zostańmy przy tym Dniu Pańskim, który jest sobotą. Sobota jest szabatem Pana i Dniem Pańskim. A co do tego, czy szabat należy przestrzegać, czy nie, to o tym będę chciał mówić w kolejnym nagraniu i wspólnie do tego dojdziemy, bo ja wiem i ja takich głosów słucham od dłuższego czasu, że jedni są za tym, że tak, inni są temu przeciwni. Tym bardziej apostoł Paweł napisał, że aby nie zwracać uwagi na szabat, na nowie i że jeden traktuje dzień tak samo, inny nie. Także od każdego z osobna rzekomo zależy to, czy człowiek wypełnia jakieś tam święta. Do tego w następnym temacie się na pewno odniosę. Będę chciał, abyśmy wszyscy zrozumieli to jednoznacznie, czy tak, czy nie. Błogosławię wszystkich. Ewangelist Dawid.